Teraz część bardziej pokazowa. W opisie do ćwiczenia tego nie ma. Umieścimy teraz, żeby zobrazować Państwu, że ten rozkład w mikrofalówce jest, no, jest jednak nierównomierny i zastosowanie w tym przypadku obrotowego talerza jest niezbędne. W przypadkach mieliśmy do dyspozycji szklanki, które objętościowo zajmują pewną powierzchnię w naszej wnęce, natomiast pozwoliło nam to na obliczenie sprawności i przybliżonego rozkładu z dziewięciu punktów złożonego. Tutaj mamy płytę, na której naniesiona jest kasza w tym wypadku, która też się będzie nagrzewała. Płytę umieszczamy w naszej wnęce. Ona nie ma możliwości obrotu. Wylot z falowodu jest tutaj i te fale yy, będą sobie wędrowały. Długość mikrofal to jest około dwanaście przecinek dwa centymetra. To też te maksima pojawiają lub minima, yy, czyli maksima, maksima energii yy, i przejście przez zero, no pojawia się co około trzy centymetry. Maksimum trzy centymetry dalej zero, trzy centymetry dalej minimum i znowu trzy centymetry dalej maksimum. Yy, przepraszam, yy, przejście przez zero. No i będziemy mieli efekt nagrzewania no, takiego paskowego. Yy, umieścimy teraz yy, tę płytę w mikrofalówce yy, i nagrzejemy przez też około yy, trzydzieści sekund. Postaram się, żeby przedstawić Państwu do kamery, jak wygląda rozkład temperatury. Może będzie wygodniej. W taki sposób. O! Mniej więcej widok, obraz wizyjny jest następujący. Obraz termowizyjny jest następujący. Widzimy, że są miejsca nagrzane bardziej oraz mniej. Postaram się zdjęcie z tej termowizji yy, umieścić też w filmie jako, yy, jako dobrej jakości slajd po prostu. Można stwierdzić, że rozkład jest w pewien sposób nierównomierny.